Afrika Korps w obiektywie aparatu. Wśród uchwyconych w kadrze pojazdów Wehrmachtu jeden z najbardziej osobliwych. Ważący prawie 6,5 tony wóz opancerzony wyposażony zarówno w koła, jak i gąsienice. Absurd? Nie dla Austriaków. Projekt opracowały zakłady Saurera na zlecenie austriackiej armii. Pojazd w takim układzie miał pełnić rolę ciągnika artyleryjskiego. Do pokonywania trudnego terenu miały służyć gąsienice. Do szybkiego poruszania się po drogach opuszczane koła. Konstrukcja nie zdążyła wejść na wyposażenie austriackiej armii przed aneksją kraju przez III Rzeszę. Zainteresował się nią natomiast Wehrmacht. Wozy jako Sd.Kfz. 254 wykorzystywano w niemieckiej armii jako pojazdy obserwacyjne artylerii. W zakładach Daimlera-Benza powstało prawie 130 egzemplarzy. Trafiły przede wszystkim na front wschodni i afrykański. Co ciekawe, zmiana trakcji z kołowej na gąsienicową mogła odbywać się nie tylko w trakcie postoju, ale również podczas jazdy, nawet przy prędkości 40 km na godzinę. Trwała zaledwie kilka sekund.